Wiecie, że magazyn Na Szczycie to przede wszystkim wydanie drukowane, pełne unikalnych górskich treści, artykułów, poradników i doskonałych zdjęć. Możecie je kupić m.in. w salonach Empik, Inmedio i Relay. Ale najbardziej polecamy Wam prenumeratę, zamawiając ją przez naszą stronę, przesyłkę macie gratis, a za 6 numerów magazynu Na Szczycie, które ukażą się do końca roku, zapłacicie trochę mniej. A dodatkowo zyskacie pełen dostęp do treści na stronie magazynnaszczycie.pl i w aplikacji Na Szczycie, artykuły, filmy, podcasty, wywiady, aktualności, zdjęcia i wiele innych. E-wydanie, czyli dostęp do bieżącego i wszystkich archiwalnych wydań magazynu Na Szczycie na telefonie, tablecie i komputerze. 10% rabatu na karnet festiwalowy w Lądku-Zdroju. Zaoszczędzicie czas i pieniądze, a listonosz przyniesie Wam świeżutkie, pachnące wydanie magazynu Na Szczycie prosto do domu. Zajrzyjcie na stronę magazynnaszczycie.pl, a zakładkę z prenumeratą znajdziecie u góry strony.